Cześć! Z tej strony ja, SzalonyLet'sPlayer. A dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na serwerze M S G. Wybierzmy sobie jakiś tryb. No, możemy wziąć... Yy... Dobra, weźmy Super Craft Brothers. Są już mam trochę hajsu. Widzicie, jak ja jestem bogaty. Hajs, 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 hajs. Dobra, yy, weźmy księżyc. Księżyc był fajny. Zombiak. Zombiak jest jedną z lepszych klas. Ma super fajnie zenchantowaną łopatkę. No i normalną zbrojkę. I zbiera chyba cztery i pół obrażenia ponad. To jest naprawdę bardzo dobrą klasą. Tak. Ui, dobra. Zaczyna się i od razu trzeba walić, bo właśnie mogą być takie zombiaki jak na przykład ten. No, naprawdę! Naprawdę mam nagranego cheatera, który ma flya! What the hell? O, jak go nagranego! Ha, ha, ha. What, endermany się sklonowały. Ja mam nagranego cheatera. Fajnie. Dostanie bana i nie będzie pisał więcej. What, ale cheater, ale on ma knockbacka. Nawet ja nie mam takiego knockbacka. A mam takie same itki. What? Czy wy to widzieliście? Czy to widzieliście, jak ten facet, jak ten nie Enderman latał? Ja pierdzielę, no, ja go nie mogę walnąć. What? Co za cheater, ja go mam nagranego. Ja mam go nagranego. Wow. Ale chyba sobie jednak nie zginie. Może, że mi zostało ostatnie dwa życia. Żeby to był następny cheater. Nie, to był po prostu skok. Ale tamten naprawdę tak chamsko skakał, tak chamsko leciał. Nie to, że skakał, tylko że leciał. Ale tanie, skakanie takie wysokie, to jest zupełnie coś innego. I jakiś ćwok mnie trafił. A chyba nikogo nie zabił jeszcze w tej arence. Nie, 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 naj, najmniej lubią tą arenkę. O, jest! Przynajmniej nie pójdę z gołymi rękami, a ten facet chyba nie kojarzy, że ma jakieś łuki, że mogę nas, że może nas podpalić. Mmm, ciasto. Tak, jakie, jakieś nieogary tutaj są, no mógłbyś zginąć, ale ja wiem, że ja i tak zginę. Jeżeli ja z tobą to wygram, to będzie normalnie głupio. No giń, ćwoku. Ło, zabiłem go jednak! Ja się jeszcze tego zabiję. A, mam jedno serduszko, mam jedno serduszko. Nie ogar ze mnie. Dobrze, że on nie widzi, ile ja mam H P. Choć... O ja pierdzielę, nie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Idź sobie, idź sobie, Sobieski. Idź sobie. Nie, idź ćwoku. Mariusz, idziesz. No idź, że się jeżeli to wygram z tobą, to będzie normalnie głupio. Bo ty możesz mnie... O, tu jest jakiś ćwok. Jeszcze do nas strzelają. Strzelają, strzelają. Tego ćwo. Oni chyba mnie zabiją na sto procent. Y, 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 y. Gdzie w ogóle idę?
No idziesz, człoku, on mnie zabije. What? Ale i tak mnie bardzo dziwi, że jak tak długo przeżyłem. Ale obiecuję wam, że już nigdy nie zagram na tej arence. O, tutaj ten cheater. Ale cheater. No ginżesz. What the hell. What, jak, jaki cheater. Widzieliście, jaki to był cheater? A ja go oczywiście mam nagranego. Dobra, coś innego niż księżyc. Naprawdę, na, teraz na złość wszędzie będzie księżyc, co nie? Naprawdę, na złość wszędzie księżyc. Nieźle. No to chyba sobie będziemy musieli jednak poczekać, bo na inny tryb nie będziemy przechodzić. O, pan Krzyneczka. Dobra. Księżyc. Nie chcę wejść na księżyc. O, już ktoś wszedł. Dobra. Czekamy. A co mi tam? Marnujemy cenne miejsce na dysku. Twierdza. Bierzemy zombiaczka. To jest fajne. O, Enderman. Możemy sobie pobić Endermana. Tak, Endermany się spawnują, bo to wcale nie jest tak strasznie jasno. Ale jest strasznie wysoko, więc Endermany się mogą spawnować spokojnie. Więcej niż co najmniej trzydzieści kratek tej wysokości jest. Dużo. Skoczyć na grzyba, chciałam skoczyć na grzybka! Ajajajajaj. No nie udało mi się. Choć chyba byłem na grzybku, czy nie? Czy kiedyś byłem na grzybku? Tak się czego nie spodziewam. Zginie, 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 zginie. Ten zgurwiardor nie spodziewał się, że jego śmierć jest coraz bliżej i że, i że tutaj jakiś świat wyskoczy i go zabiłem. O, jeszcze go zabiję, jeszcze go zabiję, jeszcze go zabiję, jeszcze go zabiję, jeszcze go zabiję. O, gdzie ja spadłem? Ja nawet nie widzę, gdzie spadłem. Gincie! No gincie! O, co to miało być? Dobra, idziemy szukać kogoś. O matko, szkielet! Mam strzałę. Mogę strzelać. O, zabiłem pana Cwelka. O, dwóch, double kill. Nie no, nieźle. Panie Krzyneczka! Ale trzeba uważać na tego Szyneczka, on się pewnie chyba sam prędzej zabije niż ja go... O, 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 uważaj. Pierdzielaj. Dobra, mamy dwa życia jeszcze. Czyli, czy wy też widzieliście jakiś spadający itemek tam?
Czemu się zbagowałem na guziku? Już nie można chyba stać na guziku, a przynajmniej o takiej funkcji Minecrafta ja naprawdę nie wiem. <laughs> Zabiłem go naprawdę. What? Ale lagi! What? Jajko spawnujące wiedźmę! Yy. Kurde, no ja pierdzielę, no. Yy, Wyćwoki cię, ginąć, ginąć, ginąć mi tutaj. Gin. Co to miało być? A jest na tym samym daszku! Spadaj, Marian. <laughs> E, no to to ten... E, giń. O, czy on latał? Nie, on chyba się tylko unosi troszkę. On ma chyba jakieś lagi. Okropne. Chyba że też jest cheaterem, ale gdyby był cheaterem, to by skorzystał z tego, że... Zginął. What? A, on ma cztery życia! Aha. Czyli gdybym z nim wygrał, to już bym wszystkimi normalnie wygrał. Flamenko, przegrasz. Ćwoku, ćwoku, przegrasz. Przegrasz. On, a gdzie w ogóle on? Gdzie on? On chyba korzystał ze swoich <laughs> lagów, że jest cztery klatki nad wszystkim i złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko, złote jabłko. Ajajaj. Giń. Trudno jest zabić faceta, który ma cztery życia. Który jest daleko i ma łuk. No jeszcze mnie mój własny Pokeball zabije, co nie? O, wiedźma w niego rzuca! Wiedźma go załatwi, będzie głupio, jeżeli wie, moja wiedźma go załatwi. O, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. Wypiję to, wypiję to, wypiję to, wypiję to. Ja go teraz łatwiej zabić trochę. Dawaj, dawaj, Kuba, dawaj, Kuba, dawaj, Kuba, nie da się zabić tej wiedźmy! Nie, no naprawdę! Mleko, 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 mleko. Yy, gin, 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 gin. Chyba z nim przegram, chyba z nim przegram, chyba z nim przegram. Ech, przegrałem. Dobra. Jeszcze jedna rundka i kończymy ten odcinek. Tym razem naprawdę. Nieważne, że przeszliśmy dopiero dwie rundki, z czego jedną prawie wygrałbym, bym miał więcej żyć. Nie komentuję tego. Dobra. Czekamy na jakąś arenkę. Hmm, coś nie ma na razie. O, jest wioska. Wioska była nawet fajną arenką. Ale chyba będziemy musieli z niej wyjść. Bo coś tutaj widzę, że raczej niezbyt dobrze działa. Tak, chyba nas wywali. Dobra. Ech, naprawdę, masakra. Jej, wyrzuciło nas? Ło, coś chyba nie działa. Dobra, wychodzimy, bo coś jednak się zepsuło. Dobra, wchodzimy jeszcze na inną arenę niż ta.
No, coś nie ma aren. O, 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 o. O, dotarłem na... jaką arenę? No nie, tylko nie to. Tylko nie księżyc. Księżyca naprawdę bardzo nie lubię. Dobra. Czyli od teraz ostatnia arenka, która będzie teraz do końca. Do końca, do końca. I no ja muszę robić coś wam więcej, bo będziecie na mnie naprawdę bardzo źli. W komentarzach będziecie mnie hejtować za to, że nic w odcinku nie było, że nudy kiła i biła i ogólnie ble. Tego bym nawet ja nie chciał. Bo w końcu to pierwszy odcinek. Dobra. Yy, o, grzybowa była nawet fajna. Yy, tylko ta arenka, ta arenka i już będzie koniec odcinka. Muszę tu was poinformować. Ta, ja mam dużo hajsu i jeżeli mi się uda, to kosztuje trzy tysiące pięćset, to sobie kupię tą klasę. Enderman! I co, staruszku? Coś ci nie wychodzi jednak. Uf, napalony coś jest ten Enderman na mnie. O, creeperek. Najbardziej nie lubię creeperów oczywiście, bo one wkurzają na maksa. No giń, ćwoku, giń! Gdzie ty jesteś? No ja normalnie zbagowany... O, giniesz, giniesz, giniesz! No, naprawdę wypchał mnie poza... Przeżyłem, przeżyłem to, jak przeżyłem to! A ten chyba... Trzeba być kompletnie nikim, żeby się zabić. I ten jeszcze chyba zginie, co... Nie, ja zginąłem. O, właśnie tą klasę. O, nie tego, nie tą, nie tą, nie tą, nie tą, nie tą oczywiście. O, to ale mi wypchnęło. Tamtego dyniogłowego chcę sobie kupić. Ostro fajny, o. Mam nadzieję, to chyba jakaś lama troszkę, tak jakby. No mam przecież miksturki, może mnie zabić z łatwością. Ja pierdzielę, no to jakieś lamy. Lamy, nie creepery, on się chyba sam prędzej zabije. Zginął. Sam się zabił. O, tutaj jest jeszcze jeden. Giniesz! Zabiłem go już? No nie, no zszedł, no podskoczył naprawdę, on jest takim geniuszem, że podskoczył. Ja go uwolniłem przez przypadek, a on co podskoczył, aby wejść głębiej. Ha, ha, ha. Mądrzy ludzie. Trzeba być mądrym. O, tu jest ten mądry creeperek. Czyli mądry, nieogarnięty creeper. Gdzie on jest? Ło, to on chyba się ma, ma jakieś... Prawda, on chyba spadł. On chyba spadł, on chyba spadł. On chyba spadł już zaraz też zginie, chyba. On chyba ginie. On chyba ginie, chyba. On chyba ginie. O nie, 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 nie. Tylko nie to. No to mógłbyś zginąć. Nie, giń, giń, spadnij, spadnij, przepadnij, przepadnij. Pa prawie wpadłem do lawy. O, dawno mi się nie zdarzyło wpaść do lawy specjalnie, specjalnie. Wypierdzielaj! <laughs> Idź sobie! No nie no, szkieleton! Nienawidzę szkieletów. Wypier... No, idźżeż! Idźżeż, to... Ale szkielet jest słaby. Szkielety są słabe, chyba mają tylko...
Jednak mnie zastrzelił. A to chyba jakiś cheater był. To był jakiś cheater chyba. Co najmniej cheater. To był co najmniej... <laughs> Zginął. Tamten, którego on zestrzelił, to był co najmniej cheaterem. Nie to, że, nie to, że jakimś złym człowiekiem, ale co najmniej cheaterem. O, moja ulubiona miksturka. Siła. Oczywiście. O, siła dwa. Dwa razy więcej H P. Dwa razy więcej obrażeń zadaje. Muszę to wykorzystać. Muszę to wykorzystać. Muszę wykorzystać. Mogę to, muszę to wykorzystać. Yy, yy. O, jak gdzie ja jestem? O, gdzie ten cheater? On ma taką cheaterską... Ej, ja muszę to wykorzystać. Nie. Ja muszę go zabić. O, on jakiś... On naprawdę... On jest na sto procent cheaterem. Tak, to na sto procent był cheater. A, no i się dowiem, że to jednak był cheater. A dlaczego? Bo mnie bije nie dość, że z pięćdziesięciu klatek, to jeszcze skacze na milion klatek. Plus. <laughs> Plus, minus. O, co za cheater! To naprawdę był cheater. Jak zwykle. Slime. Chyba jest the slime. Jak zwykle, po raz siódmy, chyba nagrałam to po raz trzeci i w każdym, w każdej wersji widzę co najmniej jednego cheatera. <laughs> Ale jaja. Nie no, chyba najbardziej się cheatuje właśnie na tym trybie. Tak, na tym, się, na tym trybie się najbardziej cheatuje. Dokładnie na tym trybie, na którym teraz spokojnie. Tak. What the hell? Gin! On myślał, że zginąłem. On myślał, że zginąłem. What, ale jak on mógł być tysiąc milion klatek ode mnie? Nie wiem, jak to możliwe. Dobra. No to... No chyba koniec. Teraz mam pomysł. Jeszcze wejdę tylko na ten język tej dyni. Czy tam czegoś to jest w ogóle. No i się pożegnamy już z wami. No bo już ten odcinek będzie naprawdę bardzo, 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 bardzo długi. Staniemy sobie gdzieś tutaj i ciśniemy tak i staniemy sobie, ciśniemy. A dobra. No to możemy się żegnać. Pa, pa! A! Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Cześć!